Lubię sobie tak przychodzić tutaj ćwiczyć, fajnie. Lubię tutaj przychodzić sobie na te ćwiczenia. O. Lubię sobie tutaj przychodzić tak fajnie na te ćwiczenia, ponieważ to jest dobrze, fajnie tak ćwiczyć sobie. Tutaj sobie zawsze tak przyjdę i dobra jest jakość tego, no, tych właśnie ćwiczeń, tych właśnie, które przychodzę na te ćwiczenia. Tutaj sobie właśnie tą stronę przychodzę na te ćwiczenia, fajnie, profesjonalnie, jest rozmaicie. Druga sprawa jest taka, że jeszcze tam coś się, jakaś rzecz pokaże. No, dużo będzie takiej kwestii, która ona będzie tak ludzi przyciągać do pewnego takiego ideału. Pewnie dużo będzie takiego czegoś i będę jeszcze pokażę wam coś. O. No. O, widzicie, ja jeszcze w takiej kwestii wam takie te monety. Ha, monety. Po prostu monety te kolekcjonerskie. Moneta to ona bardziej będzie tego. O, ja jeszcze o mam tą monetę i bardziej jest przyciągana ta moneta. To nie jest tam jakieś coś byle co, tylko to jest taka dobra rzecz. Dobra rzecz. To jest dobra rzecz i musi tak być. No. Jest bardziej zainteresowane taka tam trochę monetami jestem. Po prostu to mnie interesuje te monety i po prostu to jest kwestia taka, że dużo jest takich też podróbek monet. A dużo tak teraz się teraz skończy te To się właśnie teraz skończy, właśnie takie coś właśnie, podróbki takie właśnie fikcyjne, właśnie skończą się takie fikcyjne konta. Sprawa już została zgłoszona. Po prostu skończą się fikcyjne konta, te strony śmieszne, który ktoś sobie robi, takie śmieszne strony, chłopaki do wziecia, śmiejemy się, który ktoś to robi, śmieszne strony i który ten osobnik, który ściąga moje filmy z YouTube, on tego nie powinien tego robić, bo to są treści moje, a nie jego, bo on to po prostu ściąga z YouTube i to już tym się sprawa zajęła policja i po prostu się skończy, no. Tyle razy mu się mówiło, żeby się uspokoił i dał sobie spokój, a on to po prostu lekce sobie waży i po prostu no, sprawa będzie w sądzie i po prostu to, co tam wstawił na Facebooka, no to będzie musiał to kasować. Niestety. Ponieważ to są prawa autorskie. Zabieranie czyjejś treści. Po prostu kradnie czyjeś treści, no to jakbyś sobie powiedzmy wziął, no i płytę nagrał i sobie drugiemu tej osobie podarował, no. To jest na tej samej zasadzie. Po prostu, tak jak ja powiedziałem, ja jestem youtuberem i po prostu i żaden tutaj, nic tutaj, nikt nie ma nic tu do powiedzenia. Sprawa została już postępowana. Sprawa będzie w sądzie i tyle, co ktoś to robi, po prostu jakieś sobie fikcyjne konta na Facebooku to jest no porażka, porażka, no. Po prostu nie umieją po prostu mieć w sobie kultury. Po prostu zachowują się jak dziecinada, jak małe dzieci w przedszkolu. Chociaż małe dziecko lepiej zrozumie i pies. A taki kurczę koleś sobie znajdzie tam sobie żarty, robi i potem sobie z tego robi i jemu możesz mówić, a on nic nadal nic nie rozumie, no. No, jemu mów, a on swój, a on swoje, no. Po prostu <laughs> dlatego dla takiego osobnika to już się znalazł sposób i tyle, nie? Bo tak jak widzicie, wiele osób, tak jak ja mówiłem tyle razy, ale jak nawet owszem widzieliście na filmach mnie tyle razy mówiłem już, że tam jest taki jeden oszust, który ściąga moje filmy. No to mówiło mu się tyle razy, on nie rozumiał, no to ma. No, prosiło się go, no.
Jak widzicie, tu fontanna, ja sobie tak spaceruję zawsze z pieskiem. I tu chodzę i fajnie jest, przyzwoicie tu. Trzeba mieć kulturkę. <laughs> Powiem tak, kwestia jest taka, że no też mnie chcieli wziąć na tą właśnie walkę, te mema, ale ja nie chciałem, bo to wszystko dla ściemy było. Po prostu z tego, no z tego po prostu Ryśka Szczely, no to po prostu sobie jaja robili tam po prostu i po prostu, żeby tylko go po prostu żarty zrobić. Po prostu, no idzie tam na pokaz i go ktoś go tam obraża. No to jak to można tak go obrażać go i wyzywać? No to nie może być tak, że on idzie sobie na przykład na walkę i po prostu on po prostu, ktoś go tam obraża w stylu i on to po prostu, ktoś go tam będzie obrażał, no. Ja tam dlatego nie szłem, bo to jest wszystko dla ściemy, no. Tam było dla ściemy i tyle, no. Po prostu ja się tak dowiedziałem, że po prostu on tej walki nie wygrał, bo na pewno tamten w czarnych włosach by wygrał, bo na pewno by on by wygrał w tym czarnych włosach, no bo ja jemu kibicowałem, no, bo to jest taki, kurczę, no, najlepszy mój fan i zawsze my z nim rozmawiali. Tylko czasem go tam, wiesz, kibicowałem na tym właśnie, na tym, no ale to jest po prostu śmiech na sali, no. Po prostu ja się w to nie godziłem też, bo to po prostu ja bym pojechał, ja bym potem był zostanę oszukany i tyle, no. A to po prostu wiadomo, no, bilety drogie a nie ma nic taniego, bo to wszystko jest drogie teraz. No. Po prostu sprawa jest taka, że po prostu, no, z chłopaka zrobili, kurczę, no, pośmiechowisko, nie? No, a nie tam po prostu ktoś mi powie, że nie. No tak, no, tak ktoś się przyjrzy się tym właśnie tym filmom, no to tak to wychodzi na to, nie? No, po prostu, no, ja tam po prostu, u mnie musi być takie coś jak na papierku, muszę iść zobaczyć co i jak, o co się rozchodzi i tyle, nie? A nie takie owijanie kota bawełnę, no.
Ja po prostu muszę to widzieć czarno na białym, no. No to tak powiedzmy, no. Druga kwestia jest taka, że ja po prostu zbierałem sobie, nazbierałem jagód, dwa wiadra, no i tak właśnie sobie za chwilę jadę właśnie tam do Żar handlować. No i tak o, coś tam na pokaz, coś tam właśnie sobie coś tam właśnie sprzedam te jagody. Wiadomo, no, ja jestem taką osobą, że ja w chałupie nie usiedzę, bo ja muszę coś robić, nie? No, też interesuję się skuterami i teraz tak właśnie tam właśnie gram, właśnie czasami sobie zagram w pokera z kumplem i czy pójdę tam na jakimś tym właśnie, na jakiś trening. O, teraz sobie właśnie zakupiłem batoniki nowe. No, trochę na dworze poćwiczę i trochę gdzieś tam pójdę. No. Potrafię nawet jagód, no, nazbierać nawet tak dziennie, tak po jednym wiaderku, no. Potrafię nazbierać tych jagód, no. To jest lepiej tak o, robić coś, bo wiadomo, no, same pieniądze nic nie przyjdą, nie? Lepiej zbierać jagody, chodzić na targi, tyle, nie? A nie tak jak niektórzy, że nic tam nie robią, tylko pójdą pod sklep i wołają złotówkę, dwa i tyle, nie? No, kwestia jest taka, że no, póki są jagody w cenie, to ja będę chodził na jagody. Teraz borówkę, dzisiaj jadę do Żar, sprzedam i tyle, nie? I po prostu, no. Druga kwestia jest taka, że jeszcze sobie zaczynam. Wcześniej chodziłem do kasynka, teraz znowu powracam chodzić do kasyna, se zagram coś. Wcześniej chodziłem, ale musiałem na razie troszkę przerwy zrobić, bo wiadomo, nie jest to takie realne, nie? Bo wiadomo, no, też trzeba troszkę sobie poćwiczyć trochę i trochę tak do odmiany. No, także drodzy widzowie, zapraszam was do kolejnego mojego filmu.